Kolejny odcinek, kolejne paczki, a w nich karty Ones to Watch do trafienia. Ja oczywiście jestem Adryan i zapraszam Was do oglądania kolejnego pack openingu. Zanim jednak przejdziemy do odcinka, standardowo zapraszam do subskrypcji kanału, by nie przegapić kolejnych filmów i streamów oraz do zostawienia łapki w górę. Jest to dla mnie ogromne wsparcie, także z góry dziękuję. Oprócz tego koniecznie pochwalcie się w komentarzu, czy udało Wam się już trafić jedną z kart O T W. Ja na koniec chciałem Was jeszcze poinformować o konkursie organizowanym na Instagramie Tysovii. Do wygrania jest koszulka klubowa TYSOVII Tychy właśnie oraz karta Edena Hazarda w FIFA dwadzieścia jeden. Aby wziąć udział w konkursie, należy zafollowować trzy profile na Instagramie podane na grafice konkursowej oraz przede wszystkim w komentarzu pod postem konkursowym wymyślić własną przyśpiewkę klubową. Więcej szczegółów znajdziecie w poście konkursowym, do którego link macie w opisie. Zapraszam do wzięcia udziału w konkursie i do oglądania filmu. Lecimy! Potrzebujesz coins na karty O T W? Sprawdź nową promocję na supercoinsy kropka p l. Z kodem O T W monety dostaniesz dziesięć procent taniej, a każdy kupujący ma szansę na wygranie jednej z pięciu superkart. Link w opisie. Polecam. Pierwsze nagrody za Division Rivals, moi drodzy. Pierwsze nagrody za Division Rivals w FIFA dwadzieścia jeden. To właśnie staje się faktem. Także odbieramy je oczywiście. Niestety druga ranga, tylko i wyłącznie. No nie miałem tyle czasu, żeby po prostu wbić tą pierwszą rangę. Niby początek gry i tak dalej, no ale no, no tak jak mówię, no, no jakbym mógł, to bym wbił, ale no dałem radę tą drugą rangę tylko i tak nie jest źle. Mega paczka rzadkich kart, mieszana paczka piłkarzy Prime i dwa razy duża złota paczka. Oprócz tego mam jeszcze w sklepie kilka paczuszek, e, które sobie uzbierałem wcześniej, więc, yy, więc dziesięć paczek będzie łącznie. Nie tak źle. Paczka dwóch rzadkich złotych piłkarzy. Czy w niej się coś znajdzie? Szczerze wątpię, no ale nadzieję trzeba mieć. Nie można podchodzić od razu z przegranej pozycji do wszystkiego. I to będzie Gulashi, tak? To będzie Gulashi. Ile on ma overalla w tej FIFA? osiem cztery czy osiem pięć? osiem pięć, dobra. Całkiem fajny overall. Mieszana paczka piłkarzy Prime. Kto wie, może przełamanie teraz. No nie, walkoutu nie ma, czyli paczka bez historii totalnie. Okej, to są paczki za przedsprzedaż. To są złote paczki rzadkich kart, warte dwadzieścia pięć tysięcy monet. No może akurat coś się uda w nich trafić. Kto wie, kto wie. Może E A nas tutaj zaszczyci dobrym trafem. No na pewno nie w tej paczce, a przynajmniej trafem jakimś bez walkoutu. Mogliby nas zaszczycić, ale... Okej, Richarlison. Już myślałem, że to totalnie nic nie będzie. Już miałem mówić, że nawet ekranów nie ma, a tu proszę, mamy zaszczyt trafić kartę wartą czterdzieści tysięcy monet, bo tyle Richarlison kosztuje. Więc to jest fajny traf, naprawdę. czterdzieści koła mamy tutaj jak w banku. Kolejna paczka e, złota rzadkich kart za przedsprzedaż. Walkout jakiś może? No niestety nie, ale jakaś karta coś warta znowu może wylecieć. Tym razem mamy ekrany. Holandia. S P, czy to będzie Van de Beek? Tak jest, to jest dwadzieścia tysięcy monet. Trafiam go drugi raz w tej fifie już.
Eee, no i dobra, kolejna naprawdę przyjemna paczuszka. Jest zarobek, jest zarobek. Ødegaard, czy on coś może kosztować? Nie no, myślę, że z sześć siedem tysięcy to jest maks. Nawet nie, nie no nie, w sumie, w sumie tak, w sumie tak, to nie jest karta jakoś specjalnie grywalna. No i dobra, największa atrakcja, mega paczka rzadkich kart, warta pięćdziesiąt pięć tysięcy. No tutaj liczymy na naprawdę bardzo, bardzo dobry traf. Tylko czy dostaniemy coś? No nie ma walkoutu, kurczę, czy będą chociaż ekrany? Mam złe przeczucie, że nie. Okej, są. Brazylia, lewa obrona, F C Porto, to jest Alex Telles. No gdybyśmy trafili jego kartę w Manchesterze United przetransferowaną, to tutaj byłoby naprawdę grubo, jeżeli chodzi o cenę. A tak to nie mam pojęcia, ile zawodnik na tej karcie jeszcze F C Porto kosztuje. Czy jeszcze coś w tej paczce jest? No raczej nie. Blind, Rafa, ale to nie będą karty warte specjalnych pieniędzy. No właśnie, Telles przez to, że jest z takiej ligi, a nie innej, jest warty tylko kilka koła. Potężna łapka w górę na start, potężna subskrypcja na start i lecimy z openingiem. Mamy dziesięć paczek za S B C w sklepie i jeszcze mamy trochę pońców, więc pootwieramy sobie paczki na grubości dzisiaj. I patrzymy, złota paczka zawodników. No tutaj raczej bym się nie spodziewał y, jakichś dymów, ale kto wie, nigdy nic nie wiadomo. O proszę, ekrany, Polska, bramkarz. Y, aha, inform pana Gikiewicza. Dzień dobry, mamy dziesięć tysięcy na start. Ej, naprawdę super traf. Pierwsza paczka, zupełnie niepozorna. I Polak Rodak. Kolejna paczka dwóch rzadkich piłkarzy, proszę bardzo. I co? No i walkoutu nie ma. Ale kto wie, może jakieś ekrany. Tak jest, są, proszę bardzo. Argentyna, S P to będzie Banega. No to są najczęstsze ekrany w tej grze, naprawdę. Najczęstsze. No ale okej. O, podwójne ekrany, jeszcze Vela. Ej, dobra, nie no, nie, nie będę narzekał na tą paczkę. Czy znajdziemy tutaj trochę szczęścia? No szczęścia w postaci walkoutu nie, ale może jakieś droższe ekrany znajdziemy. Okej, ekrany są. Portugalia, bramkarz Rui Patricio chyba, tak jest. Bramkarz Wolverhampton. osiem cztery overalla, no nie jest to karta droga, ale zawsze całkiem nieźle oceniona. Otwórzmy tą, dobra, zobaczmy. Jazda. I uwaga, co będzie? No bez walkoutu tutaj. Może ekrany chociaż dadzą. Tak jest, mamy Hiszpania. P O. Czy to będzie Dani Carvajal? Nie, to jest Sergi Roberto, tak? Tak, osiem trzy overall, kurczę. No, mieszane mam uczucia co do tej paczki. Ale nie jest na pewno to jakaś totalnie, totalnie fatalna paczuszka. Złota paczka zawodników premium. Czy tutaj będzie może w końcu pierwszy walkout na dzisiaj? Okej, mamy bardzo ładną grafikę tutaj, bardzo ładnie to kolorowo wygląda. Ale chyba nic tutaj nie będzie, no niestety. Sprawdziło się to, o czym mówię, jest Willian. I zobaczmy, złota paczuszka rzadkich kart za przedsprzedaż. No i nic, no i nic, walkoutu na pewno nie będzie. Czy będą jakieś ekrany? Coś czuję, że nie. A jednak są. Szwajcaria to będzie jakiś goalkeeper. Byrki, prawda? Tak, to jest Byrki. osiem cztery overalla chyba ma, nie? No tak. Ostatnia paczuszka za S B C. Zaraz przejdziemy do paczek za FIFA Points ze sklepu. No ale jeszcze dajmy szansę tutaj. Może za S B C paczki zakończymy z przytupem. No na pewno nie zakończymy walkoutem, ale nadal to mogą być jakieś fajne ekrany, których No jednak nie będzie. Marcos Alonso. Dobra, lecimy. Paczka o wartości piętnastu tysięcy monet. Pierwszy raz otwieram paczki ze sklepu. Nie po siedem i pół tysiąca w tej Fifie, także no, będzie się działo. Coś czuję, że naprawdę tutaj będą przepotężne trafy. W pierwszej paczce mamy jedynego niepowtarzalnego i niesamowitego Mandiego. Teraz, teraz ta paczka. Uwaga, może tej za dwadzieścia pięć tysięcy. Coś ciekawego, kto wie. No nie, walkoutu nie ma. Yy, czy to jest inform, czy mi się wydaje? Nie, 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 dobra, wydaje mi się. Coś mi się przewidziało ewidentnie. Emre Can! Aha, on kosztuje kilka koła. Kurde, no statystyki ma takie, jakby miał kosztować potężną cenę. Dobra, lecimy dalej. Kolejna paczuszka. Czat na streamie mnie przekonał, żeby tą paczkę jeszcze otworzyć. Ja zupełnie nie jestem przekonany do tego, żeby ją otwierać, bo zobaczycie, że tutaj nic nie będzie. No właśnie, nie ma walkoutu, ekranów pewnie też nie będzie. Są ekrany, no dobra, Hiszpania, S P O, yy, to jest Isco chyba, tak? Z tego co mi się wydaje, dokładnie, Isco osiem cztery overalla, który no kosztuje pewnie trzy tysiące monet, więc nie oszukujmy się, no nie jest to karta, na którą liczyliśmy. Jest jeszcze Reguilon i Pepe. No dobra, to i tak jest całkiem fajna paczuszka. Reguilon kosztuje pięć tysięcy, Pepe chyba coś koło pięciu również. Dokładnie tak, no mamy dziesięć koła z tej paczki, no nie oszukujmy się, to też nie jest to, na co się liczy w takiej paczce. No nie, no mamy nawet piętnaście, bo jeszcze ten Isco jest. Teraz już na pewno ostatnia paczka na dzisiaj, nie otwieram więcej tego, bo nie podoba mi się to, co mi tutaj leci po prostu, więc prosta sprawa. Walkoutu nie ma, pewnie nie będzie ekranów. Pierwszy były ekrany, to teraz nie będzie, a jednak są, okej. Brazylia, S P, yy, Paulinho, no nie, no nie, to nie jest kurczę traf, który sprawi, że ja się uśmiechnę jakoś szerzej, czy coś w tym stylu. Niestety, niestety. Dobra, lecimy. Pierwsza złota wymiana na dzisiaj. O, Lorente! Ej, lol, klasa!
E N E K. Trzy złote.
Ej, Lorente to jest fajna karta, ogólnie warta dwadzieścia tysięcy, ale wiadomo, nie? Ten jest niewymienny. No dobra, zawsze to przynajmniej coś ciekawego się wydarzyło. Dobra, cztery paczki jeszcze, moi drodzy, i będziemy kończyć. Ale by był jakby taki ones to watch nam jeszcze wyleciał. Walkout! O kurde, tego się nie spodziewałem. Argentyna.
Gomez, klasa światowa. Witam serdecznie pana Gomeza. Ulala, no jak zobaczyłem flagę Argentyny, to troszeczkę tutaj już myślami byłem gdzieś przy Messim. Ale Gomez warty prawie siedemdziesiąt tysięcy, to też jest naprawdę super traf, więc naprawdę jesteśmy do przodu. Będzie, będzie kasa na lepszego prawego obrońcę. Za Wan-Bissakę. I drugie ekrany, no znaczy walkout, a teraz ekrany mamy z rzędu jakby, wiecie o co chodzi? Paulinho. Ej, ten drop jest jakiś kurczę za dobry, no i jej mi chce pokazać, że nie przestawał otwierać. Klasa, dobra, jedziemy dalej. Niby jeszcze dwie paczki, ale jak jeszcze tutaj trafię jakieś ekrany w tych paczkach, no to grzechem będzie przestanie, zaprzestanie otwierania. No bez ekranów tym razem, to by było już zbyt piękne. No nie ma walkoutu, Emerson, ojej, ojej, ojej. Dobra, moi drodzy, koniec na dzisiaj otwierania. Dostaliśmy sobie jeszcze Gomezika na koniec, w momencie, w którym w ogóle się tego nie spodziewałem. No kurde, otwierałem w tym odcinku paczki naprawdę dosyć dobre za Rivalsy, dobre za S B C, a trafiłem w paczce za siedem i pół tysiąca jeszcze takiego Gomezika, który tutaj ostro podniósł budżet, właściwie chyba najbardziej na tym odcinku.